Dzień dobry moi drodzy, tym razem zadanko szesnaste z egzaminu ósmoklasisty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, śmiało daj łapkę w górę, jeśli Ci się podobają moje filmy, to będzie mi bardzo miło. E, oraz jeśli chcesz, to napisz coś w komentarzu, może jakieś propozycje filmów, które chciałbyś zobaczyć na tym kanale. Jeżeli szykujesz się do egzaminu ósmoklasisty, a podejrzewam, że tak jest, skoro oglądasz ten filmik, e, no to zerknij do opisu filmu, znajduje się tam oferta kursu nagrywanego, w którym krok po kroku za rączkę przeprowadzę Cię przez wszystkie zagadnienia do egzaminu ósmoklasisty, tak żebyś potrafił sobie już na tym właściwym egzaminie poradzić samodzielnie. Ela i Ania dostały w prezencie po jednym zestawie puzli o takiej samej liczbie elementów. Ela ułożyła dwie piąte swoich puzli, a Ania jedną trzecią swoich. Dziewczynki ułożyły łącznie czterysta czterdzieści elementów. Oblicz, z ilu elementów składa się jeden zestaw puzli. Zapisz obliczenia. Podkreśl sobie najważniejsze informacje, żeby Ci gdzieś nie umknęły, bo przecież na egzaminie przychodzi taki stresik troszeczkę, e, i czytacie, ale nie rozumiecie, tak? A to jest bardzo istotne w zadaniach z treścią, żeby przeczytać jeszcze raz, no bo jak się czyta pierwszy raz, to niewiele gdzieś tam się kojarzy. Przeczytać jeszcze raz, podkreślić ważne rzeczy, e, no i później zapisać to przy pomocy równań, czyli tak z polskiego przejść na matematyczny, tak? No i dzięki temu, że podkreślisz, to nie pominiesz ważnej informacji. Dobra, czyli one dostały w prezencie po jednym zestawie puzli o takiej samej liczbie elementów. Takiej samej liczbie elementów. Jakiej? Nie wiem. No a jak się zaznacza rzeczy w matematyce, których się nie zna? Niewiadomymi, tak? Czyli no zaznaczmy sobie, e, napiszmy, że x to będzie ilość elementów w paczce puzli. Paczce puzli. Mhm. Dobra, no i co dalej jest? Ela ułożyła dwie piąte swoich puzli. Ela. Dobra, no to w takim razie tu będzie Ela, a tu będzie Ania. Ela, dwie piąte swoich puzli. Dwie piąte z ilości puzli, tak? Jak się liczy ułamek z czegoś, to jest to mnożenie. Zawsze. Czyli to będzie dwie piąte razy x, razy ilość elementów w jej paczce, tak? W zestawie jednym, w jednym zestawie puzli. Dlaczego się mnoży? No bo przecież my ilość tych elementów musimy podzielić na pięć części, dlatego to jest kreska ułamkowa, bo to jest dzielenie, kreska ułamkowa to dzielenie, i wziąć dwie z nich, czyli przemnożyć, tak?
No i zapisując mnożenie razy dwie piąte, my jednocześnie mamy tutaj przemnożone przez dwa i podzielone przez pięć. Jeżeli tego jeszcze nie rozumiesz, to cofnij się proszę do ułamków, to jest istotne, żebyś rozumiał to, co robisz, tak? No albo <laughs> zapamiętaj, że jeżeli chcesz wziąć ułamek z czegoś, to jest to mnożenie. Przyda Ci się to też w procentach, bo procent to taki jakby ułamek, no ale to już nie wchodźmy w procenty. Zapiszmy teraz Anię. Ania ułożyła jedną trzecią swoich, tak? No a że miała tyle samo, to to też będzie z x, czyli to będzie jedna trzecia razy x. Wtedy otrzymamy ilość puzli ułożonych przez Anię. Dobra, dziewczynki ułożyły łącznie czterysta czterdzieści elementów. Łącznie czterysta czterdzieści. No czyli skoro łącznie, no to musimy dodać. Dodać puzzle, które ułożyła Ela i puzzle, które ułożyła Ania, prawda? I wtedy powinno nam wyjść czterysta czterdzieści. No i zobacz, zadanie samo się rozwiązuje, tak? Jak zmieniamy sobie treść na... Mm, zapisujemy sobie po prostu elementy z treści, no to y, układa nam się jakieś równanie i później y, patrzymy, co mamy obliczyć i po prostu y, rozwiązujemy to równanie, tak? Zadanko samo się naprawdę zrobi, jeżeli będziesz je analizować po kolei, powolutku, wypisywać najważniejsze rzeczy. Dobrze, no i co mamy policzyć? Mamy policzyć, z ilu elementów składa się jeden zestaw. No czyli co? Policzyć x, prawda? Bo on oznacza ilość elementów w paczce, w jednej paczce puzli. Mhm. No dobra, czyli znajdźmy x. No i jak to zrobić? Możesz liczyć na ułamkach, a możesz się pozbyć tych ułamków, to znaczy pozbyć mianowników. Najpierw pokażę Ci, jak to zrobić na ułamkach. Yy, dobra, to będziemy mieli tak. Jeżeli chcemy dodać te rzeczy, a możemy, bo i tu jest x, i tu jest x. Gdyby tu na przykład x nie było, to nie można by było dodać liczby do liczby z x, tak? To pamiętaj. Ale tutaj są x, także obie rzeczy możemy ze sobą dodać. I jak się dodawało ułamki? Żeby dodać ułamek, to musisz sprowadzić y, oba te ułamki do wspólnego mianownika. Inaczej dodać nie można, bo y, ułamek, mianownik pokazuje, na ile części coś kroimy, tak? No to nie możemy większych kawałków dodać z mniejszymi kawałkami. No tutaj też się nie cofajmy już do tych naprawdę, naprawdę wczesnych lat szkoły podstawowej, bo myślę, że już to rozumiesz, już znasz te ułamki. No dobra, no to w takim razie Jaki jest wspólny mianownik piątki i trójki? No piętnastka, prawda? To będzie najmniejsza wspólna wielokrotność. Czyli przez ile muszę przemnożyć pięć, żeby mieć piętnaście? No przez trzy. Czyli i górę, i dół mnożę przez to samo. No to dwa razy trzy to jest sześć, tak? Teraz dodać, no i tutaj to rozszerzamy. trzy razy pięć to jest piętnaście, więc jeden też razy pięć muszę zrobić i będę miała pięć piętnastych x. To jest czterysta czterdzieści. No to teraz jak to dodam ze sobą, to mam jedenaście piętnastych x, że to jest czterysta czterdzieści. Żeby mi został sam x, to muszę się pozbyć działania, które jest tu. A jakie to działanie? No jeżeli pomiędzy y, literką a liczbą nic nie ma, to tam domyślnie jest mnożenie. To jest mnożenie. Więc jak się tego pozbyć? No muszę podzielić przez jedenaście piętnastych. Podzielić przez jedenaście piętnastych, a przecież dzielenie przez ułamek wykonuje się w taki sposób, że zamienia je się na mnożenie przez odwrotność, czyli będzie mnożenie przez piętnaście jedenastych, tak? Tutaj to zniknie wtedy, skróci się, czyli będziemy mieli, że x to jest czterysta czterdzieści razy piętnaście jedenastych. No i zanim wykonasz mnożenie, to skróć, żeby były mniejsze wartości. No i jak to skrócić? Zawsze skracamy górę z dołem. Niektórzy mówią, że na skos, ale górę z dołem też często, w jednym ułamku nawet. No a gdzie tu jest góra? czterysta czterdzieści to inaczej czterysta czterdzieści pierwszych, więc te czterysta czterdzieści jest u góry. Liczby całkowite traktujemy tak, że myślimy, że one są w liczniku, bo na dole w mianowniku mają jedynkę, nie są wcale pokrojone, bo to są całości. No dobra, czyli skracamy, skracamy czterysta czterdzieści z jedenastką, skróci mi się to przez jedenaście, ponieważ jedenaście razy cztery to byłoby czterdzieści cztery i jest jeszcze zero, tak? Czyli tutaj mamy czterdzieści. Mhm. Ok, czyli w takim razie musimy teraz przemnożyć czterdzieści razy piętnaście, ponieważ w mianownikach już mamy tylko jedynki, tak? Czyli byłoby przez jeden. Czyli pisać nie musimy. No i jak to wygodnie przemnożyć? Ja to robię w ten sposób, e, oczywiście Ty możesz zrobić pisemnie na boczku, tak? Ja to robię w ten sposób, że myślę na chwilę, że tego zera tu nie ma, a w wyniku je dopisuję. Czyli robię cztery razy piętnaście, no czyli co? Dwie piętnastki to trzydzieści, cztery piętnastki to sześćdziesiąt. Lub możesz zrobić cztery razy dziesięć to czterdzieści, plus cztery razy pięć to dwadzieścia, czyli czterdzieści i dwadzieścia to sześćdziesiąt, tak? Czyli wyjdzie nam tutaj, że x jest równy sześćset, ponieważ jeszcze tutaj zero. No, czyli w jednym zestawie puzli było sześćset elementów. Mhm.
Bo pytanie jest o jeden zestaw. Dobra, a jak to zrobić, żeby nie liczyć na ułamkach, bo można tak zrobić. Trzeba się wtedy ich pozbyć tutaj na tym etapie, tak? Można wtedy przemnożyć obustronnie takie równanie przez właśnie wielokrotność piątki i trójki, po to, żeby obie te liczby się no po prostu skróciły, tak? Bo zauważ, że jeżeli ja przemnożę to wszystko razy piętnaście, to dostanę coś takiego. Ja tutaj na boczku to napiszę, że tu jest ten drugi sposób. O, dostanę tak. dwie piąte razy x razy piętnaście dodać jedna trzecia razy x razy piętnaście, tak? Bo przypominam, przy takim mnożeniu każdy element mnoży przez piętnaście. Każdy element dodawania, tak? To, to i z drugiej strony tą czterysta czterdzieści też. No i to będzie czterysta czterdzieści razy piętnaście. Duże liczby wejdą, także myślę, że tutaj wygodniej było to zrobić ułamkami. No ale czasem się w matematyce wygodniej robi tak, że się usuwa jednak te mianowniki. No i teraz zobacz, co tu się dzieje. Piątka z piętnastką się skraca, tu jest jeden, tu trzy. Skraca się też trójka z piętnastką, tu jest jeden, tu pięć. No i co nam zostaje? Zostaje nam tak. dwa razy trzy, czyli sześć xów, dodać. No tutaj już w sumie jest jeden, tak? Czyli pięć xów zostaje, plus pięć, e, plus pięć xów. To się równa, no i tylko tutaj to, to może niefajne jest mnożenie, e, ale możemy to zrobić tam na boczku, czyli zrobić czterysta czterdzieści albo po prostu czterdzieści cztery i dopisać potem zero razy piętnaście. pięć razy cztery to jest dwadzieścia dwa, dalej pięć razy cztery to dwadzieścia, czyli dwadzieścia dwa mamy. I tutaj cztery, cztery, dodajemy zero, sześć, sześć. Wyjdzie nam sześćset sześćdziesiąt. No dobra. No i pamiętamy jeszcze, że to było czterysta czterdzieści, a nie czterdzieści cztery, czyli będzie jeszcze jedno zero, tak? Stąd. O, bo przemnożyłam tylko czterdzieści cztery. Dobra, no to zobacz, że wychodzi nam, że jedenaście xów to jest sześćset, sześć tysięcy sześćset, o tak. No i żeby mieć x, dzielę sobie po prostu przez jedenaście, no i wychodzi mi tak. sześćdziesiąt sześć przez jedenaście to jest szóstka. No i dopisuję jeszcze dwa zero, dwa zera, czyli wychodzi mi dokładnie taki sam wynik. Chciałam Ci pokazać ten sposób, bo jeżeli wiesz, że się mylisz w ułamkach, no to na pewno wróć do ułamków, ale y, może się okazać, że wygodniej Ci będzie się ich pozbyć po prostu. No ale też musisz wiedzieć, jak to zrobić, tak? Ty najlepiej znasz siebie, więc y, po prostu y, przy rozwiązywaniu się zastanów, którym sposobem wyjdzie Ci to y, lepiej, wyjdzie Ci poprawnie, tak? Możesz, skoro jesteś przed egzaminem jeszcze, poćwiczyć taki sposób i taki sposób i y, zobaczyć, jak sobie lepiej radzisz, czy tym, czy tym. Ok, w tym odcinku tyle. Przypominam o łapce w górze i subskrypcji. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.